Siemano, z tej strony Pseudonik, że dzisiaj gramy sobie w nową gierkę, jaką jest Emoji Craft, czyli nowa seria, tak. W końcu, patrzcie, musimy... Taka fajna seria ogólnie, musimy sobie przesuwać mm, różne przedmioty, zobaczcie, tak, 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 tak. O, okej. Ogólnie, mm, jeśli mm, chcecie dalej Emoji Craft, zostawcie pod tym filmem łapę w górę. Naprawdę polecam. Zobaczcie, chodzi tutaj o to. Oj, co jest? Jakaś gwiazdka, co jest? O. O, to nam daje kasę, zobaczcie. Podnieśmy sobie to na what. Ja już mam level dziesiąty, patrzcie. A tutaj mam level trzeci, dobra. Ogólnie tutaj chodzi o to, że musimy przesuwać właśnie takie jajuszka lub też pomidory i one w, tej, w tych takich maszynach będą się zamieniać. Zobaczcie, że te kurczaki mm, zamieniają się w, w takie, mm, znaczy jajka zamieniają się w kurczaki, a pomidory w sos pomidorowy. I ogólnie im większa, no, zobaczcie, im dalej maszyna dojdzie, znaczy im wyżej maszyna, tym y, jest więcej kasy, że tak powiem. Bo tu jest mega dużo tego. Myślę, że dużo odcinków sobie nagramy z tego. Zostawcie, zostawicie łapkę w górę, to wtedy... O. Dziękuję bardzo, mam dwadzieścia osiem tysięcy dzięki temu. Bo czasami są takie jakby... Mm, bo czasami są takie jakby... Mm, jakby to powiedzieć... Mm, takie... O, dziewiętnasty level już mam, co jest? Yy, są czasami takie gwiazdki i one po prostu yy, dają nam kasę czasami. Także myślę, że... O kurde. Patrzcie, ile jajek teraz, lol. Myślę, że...
Mhm. To ty tu jesteś.
Myślę, że seria wam się spodoba, jeżeli nie, no to...
Aha, co tam zaś gryziesz?
Nie będziemy jej nagrywać, ale myślę, że fajna jest. Mi, moim zdaniem jest fajna. Lubię takie mm, fabryczne, takie... Fabryczne coś. No i proszę, mam kolejne pięćdziesiąt siedem tysięcy.
O, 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 o. Głupota. Głupota nie zna granic.
O, proszę bardzo. Kurde, dobrze nam idzie. Już tu mam dwudziesty czwarty level. Kurczę. trzydzieści tysięcy potrzebujemy, żeby co sobie odblokować.
Zostawcie łapeczkę do góry.
I subskrybujcie, pa!
Cicho być! Kurde.
Siema.
Przestań, idź stąd! Babcia!
Ona coś ma w buzi.
Się nie odzywaj. Kurde, szybko to się nabija. jedenaście tysięcy już. Czekajcie, ja sobie... O, emoji profit. Emoji production. T R the Speed. Nie będę niczego sobie tutaj ulepszał, dlatego że mm, jak ulepszam, to wykorzystuję całą kasę właśnie na to, a właśnie chcę, żebym se kupił właśnie to. Czyli trzeci nasz automatcik w sumie. Kasę trzeba mm, mieć.
Zejdź mi z biurka.
Ja nie wytrzymam zaraz. Czekajcie, która godzina? W sumie za niedługo też będę mm, kończył serię z Brawl Stars. Możliwe, że nagram y, odcinki dopiero jak będą jakieś aktualizacje czy coś takiego. Y, ale aktualizacja w sumie y, jest już za niedługo. Bo dziesiątego, słuchajcie, dziesiątego kwietnia, a jest pierwszy, czyli za dziewięć dni aktualizacja. Dobra, mamy kasę, mamy kasę i teraz tak, kukurydza robi się na popcorn, ok. Dobra, mamy level szósty tego, spoczko. Ile to nam daje? sto osiemdziesiąt osiem. No to nawet dużo. Za trzy reklamy jest kolejny, mm, kolejna ta maszyna.
Co ty tam masz?
Podnieśmy sobie to.
Ona ma coś czerwonego w buzi.
Dziewięć, level dziewiąty. Tu mamy level szósty, ok.
Ona ma coś.
Zobaczcie, jak szybko w ogóle idą te jajka.
Ludzie to.
Kurde, jestem z siebie dumny. Ale szybko, nie? Dobra. Nie, nie podnosimy. Level siódmy musimy mieć. Mamy sto pięć tysięcy, lol. Dużo nawet powiem wam, ale wiecie, co mnie martwi? To właśnie, dobra, dwieście tysięcy, co jest? M- moglibyśmy szybciej podnieść już tego naszego... Mm, jajuszka śmieszne byśmy mogli podnieść.
Łuki!
Zobaczcie, co... O, dzięki.
No, martwiłaś się o mnie?
Zobacz. Co jest? To się zablokowało.
No jestem.
Widzieliście na filmie? Musieliście to widzieć na filmie. Dobra.
Pewnie Łukasz nagrywa.
Tak, ale coś innego.
Co to za gra?
Nie powiem ci.
Nie odleciały plastry?
Kolejny level zaraz będziemy mieć, słuchajcie. Wiecie, co musimy sobie zrobić? Wiecie. To musimy zrobić i to musimy zrobić. No. Dobra. Dobra. Mamy! Hurra! Krowę w hamburger.
Dzień dobry.
No w sumie z krowy się robi hamburger, także...
Chłopie, zejdź mi. Zejdź mi z biurka.
dziewięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy, lol.
Zejdź mi, chłopie, z biurka.
No przecież zeszłem ci... O Jezus. trzydziesty piąty level.
Ale jak wrzuca się śmieci pod biurko, to jak się rzuca papierki pod biurko?
Patrzcie, jak to szaleje. Ja nie rzucałem nic pod biurkiem.
A, a kinder mleczna kanapka to co?
Przecież tu jest koszu. O kurde, trzydziesty piąty level, ja. Dopiero zacząłem film, a zobaczcie, jak tutaj ogarniamy. Uuu, ta krowa widzę po tysiąc prawie. A dopiero czwarty level ma. Co jest? Kolejna, e, kolejna maszyna za jedenasty level. Mama, mogę sobie już usiąść?
Zaraz! Teraz mi będzie potrzebny, bo ja muszę szkołę odpalić zaś. Mi będzie potrzebny komputer ten. Wszystko ja wam nie dam. No niestety.
Dobra, kolejny level.
No.
Uhu.
Macie tamten pokój, to siedźcie w tamtym pokoju. Gówno mnie to obchodzi. Weź sobie ładowarkę, tam jest zasilacz. Ten długi.
Gdzie jest zasilacz? Zasilacz.
W małym pokoju jest.
Dobra.
Wiesz o tym, że jest. No to nie przesadzajcie. Bo mi jest komputer potrzebny do, wa do waszej pracy.
No niestety, co za dużo, to niezdrowo jest.
Okej. Słuchajcie. Mamy taką sytuację, jaką mamy. Mamy o, trzydziesty piąty level na tym. Może teraz te podbijamy trochę. Ło, szesnasty. Tutaj mamy szesnasty, to możemy sobie tutaj tak zrobić. Tutaj możemy tak zrobić. W ogóle, że zobaczcie, że te jajka już trochę tak nie bardzo.
Jakie jajka?
Co cię to obchodzi? Się nie odzywaj! Zajmij się sobą, dobra.
A ja chyba wiem.
Tak. To są jego sprawy, zostaw go w spokoju.
Ja chyba wiem jaką.
Zajmij się sobą, kobieto.
Mm, teraz tak, weźmy sobie jeszcze to podnieśmy. dwudziesty trzeci. No już w sumie dosyć spoko, ale musi być ten sam level.
Gry. Gry.
Musimy mm, mieć... Musimy mieć y, level, słuchajcie, na pomidorach. Taki, mm, taki jaki mamy właśnie na jajuszkach śmiesznych. Jajuszkach. Y, kukurydzy nie. Za sto trzy tysiące mamy kolejny upgrade. To sobie weźmy te krowy trochę i... O, teraz te krowy są za tysiąc, nie? To fajnie. Bo... O kurde, ale leci to wszystko fajnie. Level up, hurra, mamy pięćset tysięcy. O, we mean. dwudziesty dziewiąty mamy, spoko. Kurde, za milion teraz, lol. O, mamy tą gwiazdkę. Dawaj gwiazdkę, dawaj gwiazdkę, dobra. Kurde, jeszcze dwa levele byśmy podnieśli i by było tak samo jak yy, tutaj.
Gry.
Ale niewiele brakuje. Za ile mamy kolejny upgrade? Za sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. Kurde, to drogo, powiem wam. Mam nadzieję, że nam się uda. Dobrze.
Która to gra?
Oderwał się.
No, która to gra?
Dobra, mamy kolejne pięćset tysięcy. Oh yeah. Proszę bardzo, mamy level trzydziesty piąty. Nabijamy teraz nad tym. O kurde, dwunasty level. O, co to jest? Jo, ale koks! Mam jakąś siłę. I patrzcie, że teraz na trzech automatach możemy. Kurde, ale kozak, bo teraz będziemy mogli tyle kasy zarabiać, ile nam się będzie chciało.
Nie.
Ba, mamy już czterdzieści tysięcy.
To było
Proszę bardzo. Mamy przez minutę tą siłę. Dobra.
papryka,
Mniej więcej już przynajmniej ogarniamy co i jak, także fajnie.
pa, pry,
Ale ta siła jest niesamowita, nie? Siła robocza.
cebok, fajny, fakę,
Kurde, aż mnie palce bolą, ale dzięki temu też trenuję palce. Kciuki dokładnie.
pa,
Mamy kolejny dwunasty level. Mamy osiemset tysięcy, to sobie za niedługo nabijemy yy, level kolejny, dobra.
papry,
O, jeszcze, jeszcze sto tysięcy.
papryka, papryka,
Kolejny, y, kolejna maszyna. Okej, okej, okej.
J,
Kurde, dopiero co zacząłem film. Lol. Dobra, mamy milion. Musimy mieć milion sto, dobra.
C,
Dawaj szybko milion.
C,
Dawaj.
C,
Milionera.
C.
Jest, dobra. Co? Przecież mam. Co jest?
A, to już wiem, które.
O, już mam.
Emocin Craft.
Nie, o kurde.
To to.
To jakieś z, z kotami, które się zamieniają w wilki.
Łukasz, czy to to Emocji Craft?
Nie.
Tak. Bo zobacz.
To nie jest to.
Bo zobacz.
Dobra, idź spać.
No.
I tak tego nie będziesz robiła.
Będę grać.
Dobra, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli nie, zapraszam was do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że subskrybujesz, zostaniesz najdłużej. No i widzę cię w następnym video.